Nie narzekaj. Narzekanie niszczy mózg.
Spraw, aby każda osoba, z którą się kontaktujesz, po rozmowie z tobą poczuła się lepiej.
Dawaj feedback swoim pracownikom.
To główne myśli i przesłanie Fryderyka Karzełka, naszego gościa specjalnego, który swoją obecnością uświetnił czwarte katowickie dni networkingu biznesowego organizowane przez grupę B N I Sukces.
Bardzo serdecznie dziękuję za spotkanie grupy B N I Sukces w Katowicach. Był to prawdziwy zaszczyt i przyjemność wziąć w tym udział. Bardzo profesjonalne spotkanie i przypomina mi takie zdanie mojego nauczyciela książkowego Franka Betzera, który mówi, że w każdym biznesie trzeba po prostu dostrzec ludzi. Tu się po prostu dostrzega ludzi w tej grupie. Coś wspaniałego. Dziękuję.
Fantastyczna energia od samego rana w, w Katowicach, spotkanie przedsiębiorczych, energicznych przedstawicieli biznesu. Ja jako przedstawiciel samorządu cieszę się, że w naszym mieście tak prężnie i dynamicznie rozwija się środowisko biznesowe i takie spotkanie jak to jest okazją do nawiązywania, podtrzymywania tych relacji biznesowych, co przekłada się na korzyść dla nas wszystkich, dla miasta, mieszkańców i firm, które tutaj działają.
Grupa B N I Sukces zorganizowała dzisiaj wydarzenie dla przedsiębiorców, którzy chcą się rozwijać. Gościem specjalnym był Fryderyk Karzełek, który mówił o heksagonie szczęścia i o tym, jak żyć w spokoju, prowadząc biznes. Spotykamy się tutaj po to, by budować relacje i generować rekomendacje, rozwijać się w biznesie, dzielić się wiedzą, doświadczeniem i przede wszystkim rozbudowywać biznes w oparciu o organizację B N I Sukces.
Tak naprawdę uczestniczę w tych spotkaniach od samego początku. Jestem członkiem, który otwierał tą grupę. No i jak zwykle przekonałem się, że każde kolejne spotkanie wnosi coś nowego. Szczególnie takie jak w dniu dzisiejszym, kiedy gościliśmy Fryderyka Karzełka. To tylko potwierdza, że warto nas odwiedzić i warto, żebyście do nas przyszli i zaczęli z nami współpracować. Zapraszam Was serdecznie.
B N I to dla mnie Givers Gain, czyli możliwości wsparcia wzajemnych biznesów, poznawania wielu nowych przedsiębiorców z różnych branż. Dzięki temu wiem, że w razie potrzeby mogę na nich liczyć.